Polsce potrzeba spokoju, a nie politycznych nawalanek i różnych podziałów, nienawiści i hejtów. To nie jest zaczyn na chleb. Polska gospodarka musi się rozwijać, Polska musi się rozwijać i dbać o swoją suwerenność. Leżymy na flance wschodniej, jesteśmy zagrożeni przez Rosję, która ma niestety apetyt chce rządzić nadal środkową i wschodnią Europę. Więc nasza gospodarka musi funkcjonować. My, Polacy, też mimo podziałów musimy się zmienić i jakoś zakopać te rowy, te podziały. 6 sierpnia to będzie dobry moment, żeby zacząć po zaprzysiężeniu prezydenta Karola Nawrockiego pracę organiczną od podstaw, wycofać się z hejtów, z pomówień, bo po prostu bez tego będziemy pośmiewiskiem Europy i pośmiewiskiem świata. Ja wiem, że w Unii Europejskiej mamy konkurencję, nie wszystkie kraje działają na naszą rzecz, nie chodzi tylko o Niemcy, każdy do siebie ciągnie, no ale jesteśmy w Unii, która ulega zmianom nie zawsze korzystnym. Brak jest ostatecznego końca Zielonego Ładu. Unia reformuje się bardzo powoli. Nie wiem, czy prezydencja polska odniosła sukces. Myślę, że liczono na więcej, ale trzeba pozostać w Unii. Trzeba się bronić, jest wspólny rynek, jest strefa Schengen, mamy określone korzyści, trzeba walczyć o korzystne rozwiązania dla polskiego rolnictwa w ramach nowego rozdania wspólnej polityki rolnej. No i trzeba po prostu pracować. Prezydent z rządem powinni się porozumieć w sprawach kluczowych dla polskiej gospodarki, dla polskiego rolnictwa. Mam nadzieję, że znajdą się takie osoby, które pomogą, i to z obydwu stron, które pomogą wyciszyć ten polityczny spór, że ludzie po prostu zajmą się pracą, a nie pluciem na siebie w mediach społecznościowych. Dziękuję.